Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego święta chrześcijańskie tak często pokrywają się z dawnymi pogańskimi obchodami? Przejmowanie słowiańskich świąt przez Kościół było świadomym krokiem, mającym na celu uproszczenie konwersji miejscowych ludów do nowej wiary. Gdy chrześcijaństwo dotarło na ziemie słowiańskie, zetknęło się z głęboko zakorzenionymi tradycjami i obrzędami związanymi z cyklami natury. Aby uniknąć oporu wobec nowej religii, Kościół zdecydował się na strategię, która w istocie była adaptacją. Zastąpiono pogańskie święta ich chrześcijańskimi odpowiednikami, często przybierającymi podobne formy, lecz opartymi na zupełnie innych wartościach duchowych. W jaki sposób to robiono? Na przykład słowiańska Noc Kupały, obchodzona w czasie przesilenia letniego, stała się Wigilią Świętego Jana, gdzie dawny kult słońca i ognia zastąpiono chrześcijańskim wizerunkiem oczyszczenia i odnowy. Święto Dziadów, kiedy Słowianie kontaktowali się ze zmarłymi przodkami, przekształcono w dzień zaduszny, by uczcić duszę w czyśćcu. Takie przekształcenia sprawiały, że ludność nie musiała całkowicie rezygnować z dawnych zwyczajów, a jedynie nadawała im nową, chrześcijańską interpretację. Kościół rozumiał, że łatwiej jest przyswoić wierzenia, które odwołują się do tego, co znane i bliskie. Dlatego często wprowadzał swoje obrzędy w miejscach kultów pogańskich. W ten sposób mógł powoli przekształcać pogańskie tradycje w chrześcijańskie święta, bez wywoływania konfliktów. Adaptacja ta była skutecznym sposobem na integrację nowej religii, a także na umocnienie wpływów Kościoła w kulturze i tradycji słowiańskiej.